Wow. Jak dobrze, że ma dietę. Bo przynajmniej nie będzie mi podjadać. Mniam. Niesamowite. Dobra. Jak się czujesz, jak występujesz? Jezu, ja się czuję, jakbym spełniła swoje największe marzenie. Mam takie czasem właśnie momenty na scenie, że serio, stoję, stoję na scenie i myślę sobie, Boże, przecież to było moje największe marzenie, żeby występować przed, przed wami, przed ludźmi, nie? No. A chociaż przed sceną to mam takiego stresa zawsze, ale to zawsze, że, że no nie wiem, czasem nie wiem, nie wiem, co z sobą robić, nie? Ale mam tak, że jak się stresuję, to po prostu nie dość, że w żołądku to jeszcze po prostu ciało w ogóle jakoś robi co, co chce. W sensie mam tak, że no mega dziwne, dziwne uczucie generalnie.
Kapuśniak?
A, yy, tutaj tak. Dziękujemy bardzo.
Proszę, smacznego.
Dziękujemy. O, widzowie, przyszedł mój yy, smalczyk. Więc zaraz sobie zjemy. Jakie miałaś nastawienie do Mediego na początku? Jak wiecie, w tej La Play, to wie, ten wie. Ale myślę, że już każdy zna tą historię, jak się poznaliśmy. Wiedziałam, że to kostka lodów. To yy, na początku tak bekowałam sobie, bo wiecie, przyszedł i nam tak niby rozwalił koncert, ale w sumie śmiesznie było. No.
Masz tu smalec swój.
Ale generalnie nie miałam żadnego takiego zdania.
Ja smalcu nie lubię, fu.
Wow.
Smalec tak obrzydza jakoś.
Ej, ale ten jest wyborny. Ten jest prześwietny.
Jedz smalec, a ja kapusniaczek.
Wow. Ej, on jest świetny, bo tu jest bardzo dużo takich tych. Shit.
Nie przepychałem kolopa.
Mm.
Jezus, co wy piszecie?
Mm.
Dobra, dziś dzień taty. Zadzwonić do taty z życzeniami?
Mhm. Boże, Adrian. Żałuję, że tego nie robisz, nie?
Mocne. Nigdy nie słyszeli mojego ojca jeszcze do teraz.
A nie chcesz spróbować?
Mm-mm.
To zadzwoń.
Dzwonić?
Aha.
Dobra. Ale będzie kino.
Ja też chyba nigdy nie słyszałam.
<laughs> Ty nigdy go nie widziałaś na oczy jeszcze.
No tak.
Halo?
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 No, co tam u ciebie?
To znaczy?
No jak tam zdróweczko? Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca.
A, to Adrian, kurde, nie wiedziałem kto. No, dzięki, ale <laughs> co tak się rzadko odzywasz?
A bo wiesz, jak ja żyję, trzysta na godzinę.
Co?
Ja żyję trzysta na godzinę.
A ja myślałem, że jedzie teraz kurwa trzysta na godzinę.
<laughs> Co ty, ja ledwo co prawko zdałem, bo mi zabrali.
Wiem, słyszałem.
No, ale, ale ten, ym, niedługo przyjeżdżam za Agą, musisz Agę poznać.
Którą?
Moją dziewczynę.
No tą, co śpiewa. A, no tak. Ja wiem. Zanim ty...
Bo my, nie, bo my nie nadążamy za tobą.
No ja, ja wiem.
Mogę rozmawiać, ale w ogóle mogę rozmawiać, czy nie?
No tak, ale jesteś na głośniku.
Nie.
W ogóle mam live'a i jestem z Agą.
Aha.
Więc dzwonię z życzeniami
Aha. No to dzięki bardzo
Tak, dzień dobry.
i...
i pozdrawiam Agę.
Dziękuję, wzajemnie, pozdrawiam.
No... Przyjedziemy do ciebie na skutery wodne.
<laughs> Tylko że ja sprzedałem skutery teraz.
A, to na łódkę przyjedziemy.
No to na łódkę, no.
No, będziemy w Szczecinku na początku lipca.
A, mam ten, kanapy, to... Słuchaj, yy, na narty cię wrzucę. Miałem takiego kozaka, yy, wczoraj miałem takiego kozaka, czy przedwczoraj, kurde, powiem ci, że naprawdę dawał ostro.
O, no to dawaj. No to zobaczysz, jak ja będę dawał.
No zobaczymy.
A, a jest tam, a jest tam zasięg, gdzie wypływacie?
Na pewno jest wszystko.
To ja zrobię live'a i, i na narty wodne wjeżdżamy.
Tak, a Agę będę woził na tym, na kanapie.
No dobra.
Na czym?
No, a ciebie na kole.
Nie wiem, ale coś pewnie przywiązanego na kole.
Tak, tak, kolowanie za łódką.
O?
Że za łódką.
O, ale fajnie, no.
Chcesz? No to kozak. To robimy takiego live'ika.
O, no to zrobi, o, i będzie git majowy.
No.
No, no to elegancko.
Wbijajcie.
To na początku lipca się widzimy.
No to tylko musisz mi dać...
A, i weź mamę też.
Mamę wziąć? Dobra. Wezmę mamę.
Tak, bo jest zajebista. Mi się z nią zajebiście rozmawia. Ona jest po prostu...
Dobra, weźmiemy mamuśkę też. <laughs> Ale
No.
Uwielbiam, uwielbiam ją.
będzie kino. Ale będzie kino.
Ale będzie jazda. Matka to jest matka.
No.
<laughs>
<laughs> No dobra, to widzimy się na początku lipca.
Będzie kino, no.
No i fajnie.
Dobra.
Zdrówka, trzymajcie się.
Ale słuchaj, którego lipca, znaczy...
Na początku... No my tak będziemy pierwszy, drugi, trzeci chyba, nie? Jakoś tak.
No dobrze, bo wiesz co, bo tak, trzydziestego jestem w Poznaniu, a pierwszego już ten, tą dużą łódkę wystawić tam, żeby mieć taką bazę, a tą, a na jeziorze to przeważnie tą małą napierdzielam, wiesz?
No dobra.
Bo ta mała to masz, ona, ona szybka tam osiemdziesiąt na godzinę na wodzie daje, no to wiesz, akurat pod narty, pod wszystko, nie?
No, tylko że narty to tak do trzydziestu na godzinę, bo później to już za szybko.
Ja wiem, ja wiem, bo przecież trzydzieści pięć na godzinę, tak wiesz.
No, no dobra.
No, bo nie można szybciej, no i na kanapie tak samo, nie? No bo przecież, kurde, można, ten, miałem kiedyś klienta, to ten, światło mu zgasiłem, nie?
No, <laughs> to mi nie zgasz ani Adze. <laughs>
No, <laughs> miało cięcie, kurde.
No dobra, to widzimy się.
No.
Początek lipca.
Dobra, tylko dzwoń.
Będę dzwonił.
Dzień wcześniej mi zadzwoń, nie?
Dobra.
Do zobaczenia!
Dobra, no to na razie pozdrawiam.
Pozdrawiam, cześć, hej.
Pozdrawiam wzajemnie.
No hej, hej, pa.
Ale będą jaja na, na tym, na live'ie.
No, fajnie. No to trzydziestego już mam wolne ogólnie. O, Adrian.
To lecimy do Szczecinka, ale będzie kino.
No, lecimy.
Poznasz mojego tatę. Co?
Co?
A w... Proszę pana, czy pan zna wszystkie brejroty?
Kogo?
Brainroty.
Czy zna wszystkie brejroty?
Co to znaczy?
No.
Wszystkie brejroty, że jak tą tung sahur.
No jak to nie znasz Bombardiro Crocodilo, Ballerina Cappuccina, Tung Tung Sahur?
Znasz wszystkie? Bo ja znam wszystkie.
Tak? Czekaj, to jeszcze kto jest jeszcze?
Jakie są jeszcze?
Yy,
Saturnita.
ja wiem, kto też jest, też są nowe stworzone.
Szpigoniro Gołombiro jest jeszcze, nie?
No, no i jest, proszę pani, jeszcze jest, są dodane nowe brejroty, jak Bombombini Envapini, Bomba,
No. No. O jakie? A nie Bombardiro Crocodilo?
Po jakim to?
Bombardilo Neymarinho, Bombardilo Ronaldinho, Bombardilo Envapini,
A Ronaldinho faktycznie, no było, było.
Co jeszcze jest?
yy, też Bombombini Neymarini, Syrena Rezy.
A ten, a ten rekin, jak to się nazywał? Ten re, rekin.
Eee,
Tralalelo tralala.
Tralalero, tralala. No właśnie.
A co to jest?
on jest, on jest
Ten taki rekin na plaży, że...
No, w takich y, trampkach.
I też był Trulimelo
butami.
W trampkach?
Trulicina.
No.
Trulimelo Trulicina to był taki kot z cztery...
Nie, nie, w Nike'ach.
Z czterema nogami.
Z czterema nogami. No, on jest taki...
Co?
Tak, to jest Trulimero Trulicina.
Tak.
Jezu, ja już jestem stary.
No, on jest starszy, więc no.
A ile masz lat?
Zgadnij.
A na ile byś... Ile?
sto czterdzieści dziewięć.
Nie.
Więcej?
Nie.
Mniej?
Mniej, mniej.
Mhm.
czterdzieści.
Nie.
czterdzieści sześć.
A, a ty ile masz lat?
Nie.
siedem.
Siedem.
Ja
A ja
No to
mam dwa...
mam pięć.
tak.
Ja mam dwadzieścia osiem.
Pięć.
Ja mogę.
Młody!
A ja?
A ona ile ma?
A ja ile mam?
Młoda?
No.
Dwadzieścia.
Troszkę więcej.
dwadzieścia trzy?
Mniej.
Mniej?
dwadzieścia dwa.
Mniej.
dwadzieścia jeden.
Osiem.
Tak.
dwadzieścia jeden.
Tak, dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Żółwik.
Lubicie ekipę?
Żółwik.
Czy wolicie Gen Z?
Ja wolę brainroty.
A no i brainroty i tyle, no.
A co to są brainroty? O co chodzi?
No to to masz te.
No ty o co znasz, że jakiś bombombini guzini.
No.
Bumbini, Sudini.
Bombardini Krokodili.
Bombardini krokodyli.
No. To tak się nie To tak się mówi bombardino krokodilo.
Bombardillo, krokodilo, e, bombardillo.
Bombardiro Crocodilo.
No tak się mówi.
A ja, a ja umiem e, śpiewać Bombardillo.
O!
A ty umiesz, Aga, śpiewać?
No.
Ja umiem. Ja wiem, jaka jest piosenka.
Jaka?
Bombardino krokodilo, bombar, bombar, bombar.
Bomba.
Siostra ma szarego.
Ja słyszałem, że jest jakiś, co kosztuje siedem stów w ogóle.
Wow.
No, jest.
A jaki to jest? Taki duży?
A dwadzieścia stu.
Chyba taki szary, bo ktoś tam miał na
Szary.
Wow.
tym, na festiwalu.
E, dwadzieścia sto milionów kosztuje ten czarny.
A moja siostra ma...
Tak?
Wow.
A znacie Wojanowic? Wojan? Wojan Palion.
E, e,
YouTuberzy. YouTuberzy.
Tego to ja nie znam już.
e, e,
Ja też nie.
Ja znam.
A znacie modelki?
e, ja,
Co to modelki? Te brej...
to, to
Piosenki.
A no, znam.
są, e, to są, e, to, to są takie modelki, że są na scenie.
Tak?
Tak.
To? A znacie jakieś piosenki od nich?
Ja znam. Ja znam jedną o Brainrotach.
Loli
O trzech Brainrotach. Czyli Bombardiro Crocodilo, Tralalo, Trala i Ballerina Cappuccino.
Tak? One mają taką piosenkę?
Mają jakąś, ale mogę wam zaśpiewać.
A, a, a ja, a ja umiem.
No, to możesz, dawaj.
Tralalelo, tralala, a Bombardiro Crocodilo, a
A co to znaczy Skibidi Toilet?
E, to jest taki
Taningra.
Wow.
A Ballerina Cappuccina na plaży się wygina.
pan, który jest w, w, w kibelku.
Tak?
O, słyszałeś?
Tak.
Balerina cappuccino na plaży się wygina, no. No.
Ballerina cappuccina.
Mega, fajnie.
To jest... A, a
Kurde, muszę posłuchać tej piosenek.
Balerina Cappuccina z palionem się wygina.
jest też...
Mocne.
A powiedzcie mi na przykład, jakich youtuberów jeszcze oglądacie? Palion?
Ja oglądam Paliona Wojana, Smajslowa, Ptysia, Kati.
A ja trzysta lat... E, a ja dwadzieścia trzysta milionów e, e, Paliona.
To jest youtuberka Kati.
A znacie takiego Meduzę?
Ja najbardziej lubię...
Co?
Nie, na pewno nie,
Nie, na pewno nie.
A ja znam ten Spice, Spicy Czekolado.
nie, nie.
Jest taki, jest taki youtuber,
O.
Ale,
ja go oglądam.
Ja tego nie znam, to...
ale ja umiem zaśpiewać o um, Bombardillo Crocodillo.
A znacie jakichś tiktokerów?
Ja znam
Ej,
Ja kogo?
yy, Cebursona. Chyba.
a ja znam...
Kogo?
A ja,
Ale Ceburson to też youtuber, go oglądam.
A Friza oglądaliście?
Ja nie.
Oglądacie? Nie?
Ale pamiętam jeden taki odcinek z
O Jezu.
To już jest inne pokolenie, nie?
fajerwerkami z Cebulsonem.
W ogóle.
Bo on, wiesz, proszę pani, bo, bo on zrobił, zrobił i, i strzelił prosto w słońce rakietą poleciał.
Jak ktoś mi powie, że nie zna Friza, to ja w szoku. <laughs> Proszę pani. No? Co ty gadasz?
No, no.
a ja, a ja znam, e, znam Tralelo Trala,
W takiej grze.
A.
Ganista Bombardillo Crocodillo.
A w Minecrafta gracie?
Tlat.
A ja wiem, jak się Baby Bombardiro Krokodilo.
Jak?
Bombardiro Krokodilo Tralo Trala.
O, fajnie, fajnie.
Bombardiro Krokodilo.
Yy, zostawcie pana i
Na spokojnie.
Na spokojnie.
chodźcie, nie przeszkadzajcie.
Przynajmniej się dowiedziałem, co to znaczy Bombardiro Krokodilo.
Nie ma, nie ma, nie ma problemu, naprawdę,
<laughs>
Ja nawet nie wiem. Ja tylko inne krokodyle znam.
naprawdę. <laughs> Ale słodcy.
No, ja lubię z dzieciakami sobie pogadać.
Ja też lubię.
To jest zawsze takie jest dobra energia, nie?
Mhm. O Jezu, jaką dobrą kawę. O Jezu, o Jezu, ale mnie dzisiaj zabrałeś, nie?
Tak?
Ja już, ja już mam pięć kanapek z tym smalcem. On jest tak dobry. Ja nie, ja nie wiem. Nie wiem.
Czy pada u nas? Bo na Pradze już ulewa podobno. Nie, u nas jeszcze nie pada. Mam nadzieję, że zdążymy zjeść. Jeszcze spacerek tu zrobić, bo to jest piękne, piękne otoczenie. Jak już zrobimy spacerek, to już będzie idealnie, nie? Cały dzień uważam za zaliczony super.
Mhm.
Ja sobie zrobiłem rano boks.
Nie idziemy!
Jeszcze na koniec.
Trzymajcie się, chodźcie pionę zbić.
Cześć, piąteczka.
Piona.
Dawaj.
A wy już idziecie?
Nie. Piona.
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 Piona. O, dwie naraz, dawaj. O, mocno, mocno. O Jezu.
O, ale masz siły. Skąd tyle masz się siły?
Wow, ale oni mają siły dużo. Matko. <laughs>
No.
Słodko.
Co się dzieje z tymi dziećmi? Właśnie ja uważam, że to jest super właśnie, że dzieciaki się interesują takimi rzeczami, a nie błądzą po internecie tam, gdzie są złe rzeczy, wiesz o co chodzi? My też bajki oglądaliśmy i też chodziliśmy i krzyczeliśmy po prostu inne rzeczy.
No.
My nie mieliśmy Bombardiro Krokodilo, ale my mieliśmy na przykład Bolek i Lolek, czy, czy, czy Teletubisie, czy coś takiego.
Bolek i Lolek. Reksio.
Wiecie o co chodzi? To jest ta jakby po prostu różnica rzeczy, które oglądamy. Tak mi się wydaje. Ja nie wiem, co to jest te Bombardiro Krokodilo w ogóle, ale...
Ja wiem.
Ale po prostu my mieliśmy inne rzeczy, nie?
Adi.
Ale to chyba nie jest TikTok. Czy to jest TikTok?
Ej, widzowie.
Bombardiro Crocodilo.
No, patrz, zaraz ci pokażę.
Pokaż mi, co to jest w ogóle. Bo ja się wypowiadam, ja nie wiem, co to jest. Nie mieliśmy TikToka, ale mi się wydaje, że te dzieci też nie, nie, nie mają TikToka.
O, patrz.
Bo one nie, nie znały tak TikTokerów.
Patrz, odpaliłam TikToka i...
O, ekipa.
Dobra.
Koncercik. Mhm. Ale ja się zgadzam z wami, że TikTok strasznie ryje beret. I to nie, nie, nie młodym. Nie, nie tylko młodym, bo młodzi jeszcze kumają yy, grę, że jakby że to jest internet i inny świat. Ale najgorzej jak starsi, bo ja widzę na TikToku więcej ludzi po czterdziestce, którzy tam szukają drugiego, drugiej młodości. To jest problem, powiem wam.
Kurde, nie mam zasięgu tutaj.
I to mówię całkowicie serio. Wy patrzycie na dzieci, a zobaczcie starsi. To, to jest, yy, wiecie, wrzucacie szota na przykład z, z mojego z Agą i czterdziestoletnie baby wy, wytwarzają sobie opinię na podstawie minutowego szota, jaki ja jestem. Wiecie, to jest problem.
Jezu.
Przeprane mózgi są totalnie, totalnie i to, i to ludzie starsi, a nie dzieci.
Ja wcho- ja... Ja wchodzę na TikToka, a to już...
Lepiej walnąć plecami w materac niż...
Bo wy młodsi kumacie, że to na przykład jest z live'a jakiś element wrzucony, a ci starsi tego nie kumają. Oni poznają dopiero internet i ten TikTok im tak pierze głowy, że wy sobie nie zdajecie sprawy. Zjazd Agi. <laughs>
A to ty chyba zjeżdżający. Tak, to ty.
Ja wam powiem tak, TikTok ma plusy i minusy. Jeżeli ktoś kuma grę, to spoko, nie? Tak jak na przykład, nie wiem, ktoś napisał, że jego dziadek siedemdziesięcioletni ogląda, spoko, bo to już jest starszy człowiek. Poczekaj, później poglądamy shoty. Yy, to już jest starszy, bo fajny, fajny mamy temat teraz. Bo, bo to jest temat, który zawsze lubię poruszać.
No mów.
Starszy, to już jest starszy człowiek, który siedzi w domu, nudzi się zazwyczaj, gdzieś tam ma wo, wo, wolnego dużo czasu i raczej ten TikTok się na jego życie nie przekłada już jakoś w żaden sposób, nie? Bo jakby ta osoba już odpoczywa w życiu, tak? To już nie, nie jest osoba, która gdzieś tam yy, funkcjonuje gdzieś tam w społeczeństwie do takiego stopnia, żeby gdzieś tam się angażować w różne rzeczy i przekładać te rzeczy z TikToka na żywo. Ale tacy czterdziesto-trzydziestolatkowie widzę, że są tak wkręceni w TikToka dzisiaj, że nie, że jakby potrafią siedzieć i obserwować kłótnie dwóch TikTokerów przez cały dzień na przykład, nie?
Nie już? Adi.
Co?
To jest tak dobre jedzenie. To smalec tak dobre.
Dobre, nie?
Kurde. A mama.
Mamusia do ciebie napisała.
<laughs> No chyba na lewej siedzi.
Tak.
Pozdrów Agę od chłopaków.
Sobolowa.
Pozdrawiamy.
Ja, ja w Sobolowie chodziłam do szkoły muzycznej. <laughs> No, dlatego pewnie.
Mm. Zobacz storkę Azdusa, już patrzę.
A, jedzonko dla was.
O, o, dziękujemy bardzo.
O, bardzo dziękujemy.
Ale to pięknie, no.
Ale to będzie pyszne. Dziękujemy najmocniej.
Dziękujemy. Ale Aziz to jest jedzonko ogólnie topka, nie?
O ja, ale się dzieje w Warszawie.
O Jezu.
Ty, trzeba zaraz wracać, będzie grubo. Dawaj, szybko jemy, bo tu zaraz będzie tragedia. Ole idzie. Zaraz kamera na drogę, widzowie, żebyście mogli sobie fajnie poglądać warunki pogodowe.
Pokaż widzom, jak się dewolej robi.
Kamerki lepiej nie ruszać, Aga.
Mhm. Podasz mi sól? Proszę.
Mhm. Proszę.
Dzięki.
Ale ja dostałem się alert, że idzie zima stulecia.
Serio?
Znaczy nie zima stulecia, tylko burza stulecia.
O nie. Dobrze, że pranie i okno zamknięte.
Mm. Ej.
Hmm?
U nas z balkonu będzie tak widać pioruny. To będzie piękne. To będzie tak piękne zjawisko.
Ja się boję burzy.
Mnie na przykład burza fascynuje. Wiesz?
Mega dziwne.
Oho. Piszą, żebyśmy lepiej jechali, bo podobno jest huragan normalnie w Warszawie.
Na co
Że drzewa lecą.
Co bierzemy na wynos?
Gdzie będą drzewa leciały. Serio. Trzeba furę szybko chować pod ten, do garażu podziemnego. Zaczyna się, Aga.
O nie, na mnie kapie.
Na mnie też.
Chodź tutaj. O Jezu, ale...
Jedz, szybko jedz! Najwyżej zmokniemy, jedz, szybko!
Nie, no co?
Dobra, teraz. Ej, nie, tu strasznie leci ta woda.
Proszę go nie!
Nie zjem tak, tak szybko. Przestań, do środka może co najmniej zjeść. Ej. Może idźmy do gościa, co nam na, ten robi do środku.
O Jezu!
Chodźmy do środka.
Ludzie uciekają.
Chodź do środka.
O! Ale zimno!
Nie no, dawaj do środka.
Ale nam, ale tam nie ma miejsca!
Dawaj do środka. Nie ma!
Kurwa!
Ratuj kamerę!
Ja nie wiem, za co łapać!
Idę zapytać gościa. No dobra, jedz szybko.
Chuj wie, co robić w takiej sytuacji. Ale leci za plecy! Ej, to nie jest śmieszne.
No nie, nie, spierdalamy, kurwa. O, nie!
Jedz! Aga, proszę!
Można do środka?
A jest miejsce?
Tak. Tak, zapraszam. Dawaj. Ja pomogę, pomogę.
Czytujemy.
Tak, poprosiłam.
Czytujemy.
Tak, jasne. A to już może pani wstać. Tak? Tak, tak, jasne.
Dobra, dziękuję.
Bardzo. Dziękujemy. Dobra. Dawaj, ja wezmę kartę.
Ale w środku nie ma zasięgu. To ja jem tu, a ty jest w środku.
Nie, no dawaj, myślisz, że nie będzie? Dawaj, może będzie. Nie zostawię cię tu samego.
Czemu? No przecież ja mam luz, Aga. Ja całe życie byłem sam. Ale napadało, co?
No, troszkę to podleję, podleję chwilę.
Ale fajnie, fajnie, ja lubię, ja lubię.
Adrian, nie zasięg
Idę! Idę już.
Tutaj mamy stolik przy samym wejściu.
Już idę.
Na spokojnie.
Czekaj. O kurwa. Widzowie, tu poleci coś na pysk zaraz.
O kurwa! O kurwa, uciekam! O kurwa! O kurwa! Ty.